Witajcie! Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam troszkę o figach. Owoc figi ma kształt takiej niewielkiej gruszki o ciemnofioletowej barwie. Można też czasem spotkać figi zielone i są to figi suszone. Figi są bogate w witaminy takie jak C, B, P P oraz karoten. Zawierają wapń, magnez, cynk, fosfor, odtruwają i odkwaszają organizm. Poza tym obniżają poziom cholesterolu, regulują pracę układu krwionośnego i pokarmowego, są pomocne w leczeniu hemoroidów oraz bolącego gardła. Bogate w potas, obniżają ciśnienie krwi. Są źródłem błonnika, przeciwdziałają zaparciom. Mają też właściwości przeciwcukrzycowe, antyrakotwórcze i przeciwzapalne. Wpływają na poprawę wzroku przy zwyrodnieniu plamki żółtej oraz poprawiają funkcjonowanie wątroby. Figi jemy świeże lub suszone. Możemy dodawać je do sałatek, deserów i ciast, nawet do mięs. Można przygotowywać z nich dżemy i kompoty. Suszone figi są często składnikiem bożonarodzeniowego kompotu z suszu. Pamiętajmy, żeby jeść je jednak z umiarem, ponieważ zawierają w sobie sporo cukru. Możemy je jeść razem ze skórką albo tą skórkę obrać. Ciekawostka: w wielu kulturach figi uznawane są za symbol płodności i wiecznej młodości. Inaczej mówiąc, figi są afrodyzjakiem. Jedna figa to trzydzieści siedem kalorii. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam i smacznego!